Mhm.
Nie, chrabąszcz! Rozwalili chrabąszcza jednego, zemścimy się. Welcome to M J G. W dzisiejszym odcinku będziemy grali w Iron Harvest tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Jest to nadchodząca gra R T S, której twórcy udostępnili ją w otwartej becie za darmo każdemu, kto jest chętny na Steamie. Gra, grać będzie dzisiaj ja, czyli Leszy oraz Notos i generalnie zapraszamy na odcinek. No dobra, let's, let, let's go then. Trzeba już pobudować baraki.
Mhm. Czekaj, sprawdzę, czy się nagrywa szybko.
Okej. O nie!
Tak, nagrywa się.
Uświadomiłem sobie, co ja przed chwilą powiedziałem.
Coś ty przed chwilą powiedział.
Bo ja chciałem powiedzieć K, chciałem powiedzieć K K, że spoko, nie? Ja powiedziałem K K K. Ups.
<laughs>
<laughs>
To się wytnie.
Dobra, mam nadzieję, że nas, mam nadzieję, że nasza kariera nie skończy się na pierwszym odcinku. E, no dobra.
Bo powiedział trzy K.
E, bo, bo, bo powiedział słowo. Dobra.
He said the N-word.
E, jak... <laughs> No, don't say this. Lecimy. Co, my, co się tutaj dzieje? Trzeba by było produkować więcej.
Patrz, jak oni szybko wszystko przejmują.
Podej, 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 podejrzan, podejrzanie dziwnie się czuję, jak gram w to po Company of Heroes, bo Company of Heroes to wszystko było o wiele inne. W ogóle jakieś...
No.
Chwila. Oni są? A oni przyjmują Iron Mine. To jest pompa z olejem, dobra. Ja przyjmuję to suro. Target acquired. Nie. Ym.
Powiedz mi, czy um, inżynierowie szybciej przejmują e, budynki?
Yy, nie chcę ci skłamać, ale mam, mam, jakieś, mam jakieś przeczucie, że chyba tak jest.
Oil Pimp.
Bimbo. Jest taka marka chleba gdzieś tam w Argentynie.
Bimbo.
Po angielsku, po angielsku to słowo ma troszkę mniej pozytywny wydźwięk niż u nas, ale no, to to.
That will give us cover.
Bo nie chcę cię zasmucać, ale oni mają trzy punkty, cztery punkty przewagi nad nami. Musimy coś zrobić. Posyłam tam już infanterię.
Myślę, że... Ej, jak zagrasz e, Polakami, to zobacz sobie na jednostkę Granadiera. Wyglądają jak totalni dres, dresi, po prostu trzy paski i tak.
Ty posłałeś ich gdzieś? To są oni? O, o kurde!
Ale nie, to jest...
E, to jest ta...
Aż na tym.
E, awatar, miniaturka ich.
Ja... A, awatar, dobra. Co oni robią? Gdzie wy jesteście w ogóle? Co oni robią? Jak, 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 jacy to są badasi, ty to widzisz? Oni się tam wpierdzielili na ten punkt. Ja po prostu kazałem tam pójść. Oni wiedzą lepiej.
Oni wiedzą wszystko.
O, for the Kaiser. Dobrze, dobrze.
Kurde, lecą, poczekaj. O, w dupę.
Well, well shit.
Grenadiers ready. It beats standing in the open.
O, tu jest jeszcze jeden przeciwnik. A, ale inżynierów wysłał. Się nie kończy dobrze, jak inżynierowie lecą w bój. Jeszcze raz, no dla inżynierów nie kończy się to dobrze.
Dla każdego świetnie.
Oczywiście.
The fuck is going on?
Nie wiem, który to jest ten, ten, który ma troszkę... Czekaj, on coś wypuścił. Tools. Tools? Co mi daje? Please be patient.
Czekaj, bo uciekają.
Do, dojechałem inżynierów.
Udało mi się pobronić Oil Pimpa na wzgórzu.
O, działko. Oil. Olejowy Alfons?
Tak.
Ja to trzeba zrobić jakichś cwaniaków.
Będziemy mieli trochę Oil Pimpów.
Anti-armor gunner.
Mogę outpost, upgrade bunker.
Grenadierów. Czy ja rozumiem, że mogę zrobić odpust?
Co?
Usłyszałem, czy mogę zrobić odpust.
Aha.
Nie wiem, po co mielibyśmy tu robić odpust. Oj, oj, ci inżynierowie nie są gotowi na spotkanie z karabinem. Oj, maszynowym.
Mm, uciekajcie.
Oj tak. Spray. O nie, to nie jest karabin maszynowy, to jest moździerz. Ej, to jednak ja nie byłem przygotowany. E, poślijcie tam kogoś.
Well, yes.
E, but actually no. E, tak, oni stoją metr od działa przeciwpancernego. Strzelajcie. Co złego może być?
What's the plan?
Trzeba lecieć zająć punkt zwycięstwa. O, jakimś cudem udało im się pokonać tych typów i nawet nie umrzeć.
Aha.
I jednak nie. Przyjechali grenadierzy, to już może być już nie, może już nie być tak miło. A moi też tam już lecą, więc...
Nie, próbowałem odbić Oil Pimpa, ale mi się nie udało.
Remember. A nie, to zapomniałem, że to są, że to są te petardy błyskowe z odpustu, a nie te, a nie, a nie, a nie granaty. To nic nie robi moim działom.
Rifleman reinforced and ready.
No, z tymi sobie dacie radę.
Get to cover.
Możecie tam granatem rzucić, fajnie by było. Ciepnijcie, ciepnijcie, ciepajcie. A, zapomniałem. Taki wabik bardziej niżeli.
You know, mamy...
Ej, moje granaty już im coś robią. No. O dobra, ej, bo zle zleciały się, zleciały się, zleciało się, zleciało się.
Mamy...
Całe osiedle.
Mamy siedemdziesiąt pięć, oni mają siedemdziesiąt pięć punktów, trzeba im szybko coś przejąć.
Ja właśnie próbuję im na górze przejąć.
A ja polecę tutaj małym szturmikiem.
No problem. Yy, G.
Dobra, tu mam workshopa robionego, więc zaraz będą robo roboty.
O, o. To nie roboty, to mechy.
What? Wiesz, co jest dziwne?
Izek.
Że żeby dać im rozkaz ataku gdzieś, trzeba kliknąć Z i, i coś wcisnąć. Gdzieś wcisnąć.
Serio Z? Ja po prostu prawym przyciskiem klikam.
Z.
O nie, dobra, wymordowali mnie.
No to tak. Smutek.
Wycofują się, dobra, trzeba ich dobić.
Dobra, ja już do, robię pierwszego mecha.
Ja, ja mam już Isengrim, to jest chyba czołg. I D K.
Czy masz Isengrich?
Co oni robią nam na środku?
A D K.
Czy oni tu byli?
Tak, byli, oni to zajęli.
Ty patrz jaki, patrz jakie bydle!
Gdzie?
Chrabąszcz.
Wait, where?
Tutaj. To jest chrabąszcz, on idzie na środkowy punkt.
A, o chrabąszcz. A ja mam tego, jak on się nazywa? Ja mam słoik.
Nie, to jest lekko retarded chrabąszcz, ale... Patrz, jaka fajna destrukcja otoczenia!
Wow.
Ale to zarąbiście wygląda.
Ja mam strażnika, który wygląda jak puszka z nogami.
Taka płynna.
Zobacz se na niego.
Gdzie, gdzie on jest?
Idzie przy Iron Mine obok twojej bazy.
O, no faktycznie puszka. Isengrim. Isengrimbald. Nie, nie ważcie.
Enemy unit spotted.
Da, mamy środkowy punkt, to nie jest źle.
Mhm. Trzeba go teraz zabezpieczyć.
Ja ich tu będę utrzymywał na środkowym punkcie, nie będę się tu ruszał za bardzo.
Aha.
Ym... Field Cannon.
Oczywiście.
Anti-Armorers. Więcej Stormtrooperów.
Ja teraz robię śmiałego.
Ja pierdzielę. Ten jeden biedny medyk. Na widok mojego chrabąszcza.
Rabunszcz.
Czekaj, bo chrabąszcz... Nie, czekaj, sorry, chrabąszcz jest retarded. Musi się obrócić.
On, on na spokojnie, on się...
Ej, dobra, chrabąszcz jest potężny. Dobra, lecimy. Chrabąszcz. No, ruszaj na środek. Jesteś najlepszą maszyną bojową, jaką miałem okazję, jaką miałem okazję pracować, chrabąszcz.
Ajajaj.
Tak. Co i co wam to działko? Co wam to działko? Ty, ale jaki, jaki to ma ogień, ja robię więcej chrabąszczy. Gdzie, gdzie to jest? Grimbart. Grimbald!
Co?
Od kiedy z krasnoluda stał się... <laughs> Kiedy... Fajne nazwy oni mają. Od kiedy, ale od kiedy Grimbald z krasnoluda zmienił się w mecha?
Mam... Mam śmiałego, zobacz co na niego jest w mojej bazie.
Albo chrabąszcz się dzielnie bije.
Ty, patrz co mają.
Muszę go asystować. Śmiały. Wygląda troszkę jak ten. Yy... Cześć, zapomniałem.
Oj, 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 oni robią duży damage mu, nie, nie, nie.
O dobra. O dobra, to są takie roboty. Grimbald wygląda jak ten robot ze Star Warsów, co te takie małe, te małe ludki miały na tym statku na Tatooine. Tylko z nogami, taki troszkę bardziej na sterydach.
Ty, pomóż, pomóż to tego K M A zabić tym robotem dużym swoim.
To jest Grimbald.
O.
O kurde.
O.
On się tylko popatrzał. To jest Grimbald.
Znikli?
No uciekli.
Dobra.
Flammenwerfer mają. Chrabąszcz musi się ich pozbyć.
Everybody get back! Eyes open! Preparing to engage. Move! The enemy is targeting our defenses. Quickly! Keeping our heads down!
Mogę wyprodukować więcej Grimbaldów. To jest, to jest pytanie, pytanie wieku. Nie, mogę, mogę jeszcze jednego chrabąszcza zrobić. To chrabąszcz warto. Chrabąszcz spoko. To są ci przeciwpancerni. To wylecicie na środek, bo tu środek to jest oblegany. Musimy szybko przejąć jakiś punkt. Mamy dwa, oni mają jeden na górze.
Wow.
O dobra, powstał kolejny yy, chrabąszcz. Potrzebujemy, mania-, maniakalnie potrzebujemy stali. Yy,
Tak, przydałoby się.
gdzie, gdzie chrabąszcz? A chrabąszcz stoi i po prostu strzela w nich, oni już nawet nie mają, oni nie mają zahamowań.
Eee, can you upgrading barracks? A. Mm, upgrade'uj baraku.
Mógłbym tam kogoś posłać teoretycznie na górę. Jakiegoś wolek, o, jeden jakiś strzelec, który nic nie robi. Wyślę ich, żeby próbowali tutaj przejąć górę. Mm, Na pewno się nie uda, ale warto próbować.
Mm.
Must deploy first. Pierwsza rezerwa, deploy. Nie mogę deployować, bo nie mam surowców. No dobra, trzeba zdobyć surowce.
Skąd wziąć surowce?
Surowce. To są lekarze, czy oni mi próbują strzykawkami jakimiś dźgać, zarazić mnie czymś? Seriously?
Building upgrade complete.
Może nakasz-, może nakaszlą na mnie.
Are now available.
No sitting around.
No dobra, nieważne.
Zaawansowane baraki. P Z M dwa rycerz.
Yy.
Mortar system.
A bo to można ulepszać, nie?
No. Wezmę tego rycerza, zobaczymy jak, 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 z czym się to je.
Okej.
Volunteers? This pump is ours now.
To jest puszka, musicie najpierw.
Mamy, mam kolejnego pimpa.
Rifleman regrouping.
Pierwsza rezerwa. Puściłem pierwszą rezerwę. Mamy połowę punktów zwycięstwa, jest git. Yy, przejmuję Iron Mine'a. Welcome to my...
Our brothers need help.
Mhm.
Nie, chrabąszcz! Rozwalili chrabąszcza jednego, zemścimy się.
Yes?
Oj, oj, oj.
What is it? Leading the way!
Nie.
Rifle squad reinforced.
Ze wszystkich rzeczy, które mogliście tutaj rozwaliliście akurat chrabąszcz. Ja w was nie wierzę.
No, umarł. Ale, ale walczył. Ale na środku jest dużo ludzi.
Walczę. Bardzo dużo. Jeszcze Grimbalda się boją, nie? Bo on, on jest przegroźny.
Grimbald groźny. Ty, na górze można by było ich umieścić.
Tak. To jest jego, to jest jego drugie imię. Groźny.
I'm ready to go.
Dobra, lecę, le, lecę samobójczo zająć pierwszy punkt. Ginta się pojawił.
Ty może, wiesz, że możesz pimpy i tak dalej ulepszać. O kurde. Um.
Let us do the heavy lifting. We're mobilizing.
O, to jest cały oddział. We mobile easy.
Nie wiem, co się dzieje na środku, ale wygląda intrygująco. Yy...
Ja mam mecha przy sobie.
Oni naprawdę, nie, oni robią to samo, co robili ludzie w, w Kochu. Oni puszczają jednostki, zajmują punkt i puszczają jednostki dalej w, w cholerę.
Mhm.
Idźcie, na pewno, na pewno nie, na pewno nie, nie wiem, nie sflankują tego punktu i go nie zdobędą. Pff, nie, niemożliwe, nie, nie przemyśleliby tego.
Mógłbyś chrabąszcza na ten punkt po lewej wysłać? Na którym ja jestem, bo tutaj mają Big Pimpa.
Poczekaj, bo chrabąszcz... Yy... O takiej bazy robisz?
The enemy is targeting our defenses.
No ciekawie. A właśnie, bo ty też mam inżynierów, to oni też mogą coś pobudować. No zrobię bazę.
Cannon ready to slay Polania's enemies.
Fa, fa, nie no, fajna tematyka jest. Yy,
Czy on idzie?
mówię, to jest, to jest według mnie chyba jeden z największych aspektów tej gry, to jest chyba właśnie ta mechanika z tego, mechanika, mechanika zniszczenia, bo tu wszystko, wszystko wybucha i, klim, i klimaty, tematyka, w sensie, że yy, wojna pomiędzy.
Aha, u mnie twój chrabąszcz zapadł się pod ziemię, po czym z niej wyszedł.
Bo to jest chrabąszcz, tak? Chrabąszcze żyją w ziemi.
What's the mission?
Yy, dobra, Ginter. Ginter nie wiem, co on robi, ale opierdziela się w bazie. Może byś ruszył dupę Ginter na pole wilki. Pole wilki, pole walki.
E, tak.
A nie, on już jest. Dobra, przepraszam, Gunter.
O.
O.
Jej.
Wow, udało się nam. Jak wrażenia po pierwszej grze mojej? Okej, co? Nieważne. Yy, jak tam wrażenia?
Tak.
W sensie, jak, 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 ci, jak się beta podobała, no to...
E, no, fajnie się gra zapowiada, ja ją będę kupować na pewno. Może nie w dniu premiery, ale jak, jak będzie w jakiejś sensownej cenie, to wtedy na pewno kupię.
Mm. Też tak miałem zamiar, że po, poszła na listę must have. No jestem ciekaw, jak pojawi się więcej frakcji, jak rozwiną niektóre ciekawe, e, ciekawe te, ciekawe rozwiązania. E, bo chociażby strasznie przykuło moją uwagę e, to, że na początku gry te jednostki wybierasz do rezerwy, którą później możesz przywołać. E, nie grałem jeszcze w żadną innego R T S-a, w którym coś takiego się dzieje. Więc uważam, że jest to ciekawa mechanika, która mi się bardzo podoba. E, klimat. Klimat tej gry jest świetny, to muszę powiedzieć z góry. Ym, to jest tak, to jest tak y, niewyeksploitowany temat, że naprawdę według mnie warto, żeby takie gry powstawały, bo no fajnie, faj, fajnie, fajnie zobaczyć, że y, ktoś pamięta o tej epoce w historii, w sensie, że jakby druga wojna światowa nie ma monopolu na, y, na tego typu gry, że było jeszcze tysiąc, tysiące innych wojen, które również mogłyby się przeistoczyć w ciekawą grę i to jest jedna z nich. Ym, W ogóle grało się ogółem przyjemnie, gameplayowo też bardzo fajna sprawa. Troszkę mnie denerwowały tylko te, troszkę mnie denerwowało tylko yy, no te, nie, te niektóre bugi nieliczne, jak się te jednostki jakoś klipowały dziwnie, ale poza tym no było spoko.
Mhm.
No to co, no to jak najbardziej czekam na podstawkę i życzymy twórcom powodzenia i szczęścia, tak, w tej grze.
Mm.
To by było chyba na tyle na ten odcinek M J G Primal. Primal, czyli serii, w której właśnie będziemy ogrywali gry z Early Access, bety, alfy. No jeżeli się wam y, spodoba film, no to pojawi się więcej z tej serii, tak? Więc generalnie y, po prostu czekajcie. Filmy nie będą się pojawiać regularnie, jakby nie mamy jakichś ustalonych godzin jeszcze, których będziemy wrzucali, ale na pewno coś postaramy się chociaż jeden odcinek na tydzień puścić. Zatem dzięki za oglądanie. Nara.